Dobra, jestem, wszystko jest gotowe i szósty odcinek, czyli spawnowanie bloków z itemów, czyli naciskamy po prostu item na jakikolwiek klocek, no i się nam spawnuje koło tego klocka właśnie klocek, no. Nie takie trudne, dobra. No to dobra, weźmy sobie naszego mod Ratchet i teraz tak. Widzimy tutaj, dodałem dużo rzeczy. Zrobiłem, to jest nam niepotrzebne, zrobiłem dwie nowe klasy, a konkretnie item flexer i block block. I teraz o co chodzi? To też jest nam niepotrzebne. I to też jest nam niepotrzebne. Dobra, no to robimy nowego itema, wiadomo, jak się go robi, tylko tym razem z nową klasą, czyli na przykład item, no byle co tu możecie wpisać, na przykład, nie wiem, item ball, jako piłka. No i set item name, flexer, no i tutaj na przykład dałem sobie na diamenta, bo mi się nie chciało już robić ikony. Ale wiecie, jak ikony, set icon index, no i add override i tak dalej. No a tutaj ID to jest 513, odjąć item ID. Wiadomo, to jest 505, czy 257 w takich minecraftowych IDsach z itemów, ale dobra, nieważne. No i teraz tak. Co musimy zrobić? Po prostu zrobimy ten nowy ten i w tej klasie musimy, no jest tutaj dosyć dużo tych, aż 64 linie, nie? Ale tak. Po pierwsze po prostu extend item, no i robimy taki, tak jakby normalny normalny item. Tylko tym razem tutaj dodajemy takie coś, co możemy właściwie dokładnie znaleźć w pliku item, na przykład, no nie wiem, item redstone, tak jak tutaj miałem otworzonego. I teraz słuchajcie, wystarczy po prostu całego tego public boolean, to jest od 14 do 66 linii i całe to kopiujemy. No, kopiujemy. I teraz ja sobie to wkleję zamiast tego, żebyście widzieli. Dobra, Ctrl V. No i wkleiłem, dobra. I teraz co? Tego w ogóle nie ruszamy tutaj, tych ifów, tylko ruszamy to. Czyli jeżeli nie jest takie coś, to wtedy można to postawić, a jeżeli takie coś jest, to wtedy to usuwa. Czyli na przykład jeżeli jest postawiony, jeżeli co jest na przykład, no nie wiem. No niech będzie ten snow, dobra, co tam. Snow, to wtedy usuwa ten snow i stawia na jego miejsce właśnie to. I teraz tak, co stawia? Tu jest pierwszy if, na te ify nas nie interesują, tu jest drugi, tu jest trzeci i w trzecim ifie jest coś takiego jak block redstone wire i tutaj trzeba napisać, na przykład ja właśnie wpiszę mod ratchet i tutaj wpiszę na przykład właśnie tego block. I can place block at właśnie na tym wordzie, na tych koordynatach, bo to są koordynaty.
A tutaj po prostu to są, jak obraca tego bloka, ale to jak nie ma jakiejś tekstury albo jakichś takich konkretnych wymiarów, to to nas nie interesuje, tylko to po prostu, no tak naprawdę nie jest to konieczne, ale niech będzie, nie? Zostawimy to na razie, bo tak naprawdę nie wiem, czy to jest konieczne. Czy jest. Stack size, no to wiadomo, że jak naciśniemy blok tym itemem na to, no to ten item musi nam zniknąć z okna jeden, nie? To było takie trochę nierealne, no chyba że jesteśmy na kreatywie, no dobra. I teraz tutaj co setuję? Bo jeżeli ten i może na tym położyć, no to wtedy to robi, a jeżeli nie, no to po prostu return true. No to dobra, no to mod ratchet block. Tutaj właściwie to po prostu to samo musimy wpisać tutaj i to samo musimy wpisać tutaj, tylko tego to jest ID, a to jest can place block. No i tak naprawdę to już jest wszystko, co musimy robić. Tylko jeżeli chcemy, żeby jak rozwalimy ten blok, żeby nam wypadał właśnie ten item, czyli żeby po prostu wracał nam ten item, a tego bloka w ogóle nie można było mieć w survivalu w ekwipunku, to wtedy po prostu. Aha, jeszcze no, musimy dodać crafting na to, nie? A na blok nie trzeba w takim razie. No więc robimy po prostu w tym bloku new, nie blok, tylko na przykład block block napisałem, nie? No bo to jest blok. I w tym block block po prostu kładziemy coś takiego: public class block extends block, takie coś. I public block block i tu jest po prostu int i jako ID, a tu jest jako tekstura. Czyli nasz z tego modloadera. No i tutaj jest po prostu wywołujący, znaczy wywołuje konstruktor z bloka. Czyli ID, tekstura, no i materiał, jaki chcemy. A tutaj ID dropped. To po prostu jest ID dropped, takie na przykład można w Blockstone spotkać, to po prostu kopiujecie to i return i tutaj dajecie na mod ratchet, flexer, ja tutaj mam takie coś oczywiście. I nie dajemy block ID, tylko shifted index, no bo to nie jest blok. No i to tak naprawdę to jest tyle i teraz po prostu możemy to przetestować. Ja tutaj nic nie pisałem, jakoś mi się nie chciało, tylko tyle. Po prostu od razu zrobiłem, bo testowałem w ogóle, jak mi to wyjdzie. No i dobra, wejdźmy sobie teraz na test itemów. I widzimy, mam tutaj naszego flexera. Małe lagi, bo nagrywam na 30 FPS-ach. No i widzimy, możemy sobie to tegować. A tutaj akurat się fajnie złożyło, że jak generowałem ten świat, to tutaj był od razu śnieg. Także jeżeli położymy to tutaj, tutaj śnieg nam po prostu zniknie i no i tyle. A jak tu położymy, no to tutaj nie będzie się dało położyć, bo tu jest ten blok. Musimy na ten blok nacisnąć. Na ten blok śniegu. No i na survivalu, żeby jeszcze zobaczyć, czy rzeczywiście nam maleje ilość tych.
To teraz ja sobie wezmę stąd dwa dirty. Skraftuję sobie dwa flexery. No i teraz patrzcie. Stawiam, mam jeden. Kolejny stawiam, mam 0 już. I teraz jak rozwalę, to dostanę flexer, czyli wszystko działa. No więc dziękuję za obejrzenie, to naprawdę był banalny poradnik, tak myślę. No i w sumie to chyba jest tyle z tego właśnie poradnika. Ja nie wiem, co więcej wam pokazywać, no bo tylko tyle miałem wam pokazać. Następny odcinek, nie wiem, kiedy będzie, będzie jak będzie. No to <laughs> lagi myszki mam. Nową myszkę sobie muszę kupić, dobra, nieważne. No to trzymajcie się i dziękuję za oglądanie, za wszystkie łapki też dziękuję i za komentarze i w ogóle za subskrypcję, wszystko jest ok. No to dziękuję. Powtarzam się, dobra, nieważne. Do widzenia. No nie laguj, bo akurat pod koniec filmu. Trzymajcie się i cześć, i Minecraft przestanie mi lagować. A teraz to już naprawdę pa.